Cześć, oto cotygodniowy przegląd najciekawszych newsów filmowych. Jak zawsze przygotowaliśmy dla Was porcję ciekawostek dotyczących najważniejszych wydarzeń ze świata kina. Zapraszam. Jak donosi DreamWorks, John Williams z powodów zdrowotnych przerwał trzydziestoletnią tradycję współpracy ze Stevenem Spielbergiem i nie skomponuje on muzyki do jego najnowszego filmu. Podobnie będzie z omawianym tydzień temu spin-offem Gwiezdnych Wojen. Do twórcy muzyki Rogue One pretenduje Aleksander Desplat, co wielu z fanów uznało za dobrą wiadomość. Piszcie w komentarzach, co wy myślicie na ten temat. W przygotowaniu jest kolejny film na bazie komiksu. Mark Miller zaczyna realizację projektu Nemesis, który bazuje na powieści graficznej o tej samej nazwie. Jest to historia Matta Andersona, multimiliardera, który po śmierci rodziców staje się super złoczyńcą. Całość oczywiście bazuje na koncepcie, a raczej teorii, co by było, gdyby Bruce Wayne zamiast Batmanem stał się Jokerem. Póki co czekamy na więcej informacji. Gościem w kanadyjskim Radiu Rock sto dwa był Kevin Smith. Potwierdził on, że w przygotowaniu są Szczury z Supermarketu dwa. Zdjęcia do produkcji mają się rozpocząć wiosną dwa tysiące szesnastego roku. Wcześniej jednak fani reżysera czekają na zapowiadany od kilku miesięcy film Sprzedawcy trzy, który wśród fanów popkultury uchodzi za serię kultową. Mam nadzieję, że wy także czekacie na ten film. Teraz coś dla fanów retro. Jeżeli pamiętacie film pod tytułem Flash Gordon z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, to być może niedługo zobaczycie jego sequel. Jak donosi odtwórca głównej roli Sam J. Jones, Fox zakupiło prawa do pisania scenariusza. Na temat projektów nic nie wiadomo. Sam aktor nie wie nawet, czy wcieli się w swoją postać, czy zagra postać drugoplanową. W każdym razie obiecuje, że, i tutaj cytat, rozgromi każdego nowego kandydata. Oczywiście w tężyźnie fizycznej. W sieci pojawił się pierwszy zwiastun aktorskiej wersji słynnej japońskiej animacji Attack on Titan. Jak wynika ze zdjęć promocyjnych, nie będzie to dosłownie przeniesienie historii znanej z komiksu na ekran, a swego rodzaju interpretacja historii. Premiera planowana jest na lato dwa tysiące piętnastego roku. I na koniec kolejna wiadomość ze świata Gwiezdnych Wojen. J J Abrams tak zachwycił producentów materiałem z nowych Gwiezdnych Wojen, że najpewniej przypadnie mu rola reżysera dziewiątej części Gwiezdnej Sagi. Dla przypomnienia reżyseruje on teraz epizod siódmy, zaś pałeczkę przy kolejnym epizodzie przejmuje Rian Johnson. Fajnie, że byliście z nami. Dzięki za oglądanie i dajcie łapkę w górę, żeby nie było nam przykro. Oglądajcie też recenzje najnowszych filmów, w których super prezenter Dakann, mój mistrz i mentor, opowie Wam, na co warto wybrać się do kina. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia niebawem.